Nie wiem jak wy, ja jadę na czwórce delikatnie. No więc tu chcę podjąć decyzję, bo tutaj popatrz. Nie, jedźmy tam, tu jest ciasno.
No i łapiemy chwilę, bo te chwile naprawdę zostaną z nami, myślę, na długo. Takie wspomnienia się kolekcjonuje.
Trochę ciężko, ale trzeba się trzymać, bo te górki są naprawdę...
Nawet mi wyjechał przeciwko.
Wyprawa, jazda w szyku maluchowym, ale też jesteśmy ludźmi i trzeba coś zjeść.
Konserwa?
Jak tam maluchy się nie zagrzały?
Nie, nie grzałem się. Maluchy są takie dobre samochody. No popatrz, jest to, widzisz tu jakiegoś rozkręconego malucha?
Nie, nie, nie.
Tomek tam sobie majsterkuje, bo jest, wiesz, poza warsztatem trzeci dzień i nie wie, co zrobić ze sobą.
Tomek?
Tak, słucham cię.
No ale w takim miejscu przy Golden Gate jeszcze malucha nie naprawiałeś.
E, nie, jeszcze nie. Ale zawsze musi być ten pierwszy raz.
To możesz sobie do C V wpisać.
No mogę, no faktycznie. Będę miał bardzo rozszerzone.
Tu byliśmy, tak jest.
Auta P- Auta P R L
Auta P R L Chicago. Dojechaliśmy.
Siema, witam Was na kanale Jarzyna Film prosto z mostu Golden Gate w San Francisco na wielkiej wyprawie maluchów do Kalifornii. Jak widzicie, siedemnaście maluchów przejeżdża przez ten most. Epicki widok, zapraszam Was, subskrybujcie koniecznie ten kanał teraz i zaczynamy całą wyprawę. Gotowy do jazdy?
Gotowy do jazdy, wszystko gotowe, zatankowane, ciśnienie sprawdzone, lecimy dalej.
Jak trasa gotowa?
Jesteśmy na gotowo, jedziemy.
Dobrze, jak, krak jak krakersik?
Próbujemy ogarnąć.
Krakers gotowy, wypoczęty.
Krakers jest gotowy do wyjazdu. Krakers, you ready? Let's go.
Gotowy?
Teraz już mogę coś powiedzieć.
Co? Jeszcze raz?
Teraz już mogę coś powiedzieć.
No to po powiedz coś, powiedz coś.
Pozdrawiamy wszystkich.
Powiedz, kogo chcesz w Polsce pozdrowić? Nie wiem, wujka, ciocię?
Ja wujka ciocię, no.
Co? Jeszcze raz?
Tak, wujka ciocię. Dzięki.
Idziemy do Golden Gate Bridge teraz. Będzie zajebiste.
Będzie fajnie na pewno, ale wszyscy muszą najpierw dojechać.
Żeby, żeby tylko, żeby tylko... Widzę, że ty masz jakieś mieszane uczucia co do tego, że damy radę w jednym szyku dojechać. Się nie pogubimy.
No,
siedemnaście maluchów i siedemnaście indywidualnych, yy, siedemnastu indywidualistów, którzy każdy lubi po swojemu, to...
To może być, to może być No, trochę ciężko, ale trzeba się trzymać, bo te górki są naprawdę... Nie, to, to nie ma żartów z, z nimi po prostu. To będzie, będzie fajnie, mam nadzieję, na pewno.
Ty masz adres?
Yy, nie, wyślij na grupę.
Jest wysłany na grupę.
Tak? Dobra. Jak obstawiasz, yy, ile maluchów nie wyjedzie pod górki, czy wszystkie?
Wszystkie wyjadą.
Wszystkie?
Oczywiście, że tak. Wszystkie wyjadą.
Co to za pytanie?
Tutaj wiesz,
Co to za pytanie?
No ja podpuszczam, no co ty?
Wszystkie mają wyjechać. Wszystkie mają wyjechać.
Dobra.
Dobra, Jarzyna, co to za pytania? Jakie nie wyjadą?
Czekaj, zmieniamy zestaw, zmieniamy zestaw pytań. Uwaga, teraz jest kącik ogłoszeń. Tutaj kolega szuka fajnego malucha.
Tak, słapa jakiegoś bardzo ładnego, czystego, pachnącego, niepogiętego, niepołamanego. Może być z klatką.
Tak.
Pięć biegów, może być turbo.
Dobrze, jak ktoś ma, to zgłaszajcie się.
Tak, dziękuję. Bigos, pozdrawiam.
Ona lubi pomarańcze, je, je, je. Lubi, jak ja dla niej tańczę, je, je, je.
<laughs> Widzę, że w dobrym humorze jesteście.
Bardzo dobry.
Będzie tańczenie wieczorem. I będą pomarańcze.
Kolejną wieczór.
Odjazd! Wy macie taki prawdziwie kalifornijskiego malucha z, otwiera z otwieranym dachem, faldach.
No ja, no ja.
Oczywiście.
Życie to jest życie.
Przygotowani jesteśmy w pełni.
I mamy dzień trzeci wielkiej wyprawy maluchów do Kalifornii. Jesteśmy nadal w San Francisco. Dzisiaj ten ładny dzień, nie tylko ze względu na słońce, ale też ze względu na to, że możemy sobie przejechać najpiękniejszymi albo jednymi z najpiękniejszych tras w San Francisco. Będziemy pod Golden Gate, będziemy w centrum, gdzie jest taka ładna... Zobaczycie, co ja wam będę mówił, więc za chwilę startujemy. I zapraszam was dalej w podróż maluchami po San Francisco.
Lecimy! Lecimy!
W San Francisco moim zdaniem są mosty i jest Golden Gate. I dopóki się tego nie zobaczy na własne oczy i nie poczuje się tego, to się tego nie zrozumie. Ja tego nie rozumiałem do tej chwili teraz. Za moment, o już jadą, za moment zobaczycie e, maluszki, które wjeżdżają z wielkiej wyprawy maluchów e, Aut P R L Chicago pod ten niesamowity punkt widokowy, ale powiem wam tak, jak będziecie mieli okazję przyjechać do Kalifornii, do San Francisco, no ten most to jest w ogóle petarda. To jest, to jest coś niesamowitego. Ale dobra, jadą i zobaczcie, jak maluszki wjeżdżają w to, myślę, że niezwykłe miejsce.
Maluchy ruszyły? Eczka, teraz masz okazję podziwiać bigosowego malucha.
Teraz czekamy na przejazd, bo to jest jeden kierunek w tym momencie. Zobaczcie tam. Jak się zwolni, będzie zielone, ruszamy wszystkimi maluchami i zobaczcie.
Malucha.
Cały rząd maluchów z tyłu, w tle San Francisco.
Rura wszyscy, rura, bo mamy zielone.
Jedziemy, będzie głośno. <laughs>
Dobra, ogień.
Yeah! Yeah! <laughs> Jak jest? Dobra, ja chcę jeszcze raz. <laughs>
To trochę jak u nas w Rybiu. Nie wiem jak wy, ja jadę na czwórce delikatnie. Thank you. W prawo. Na rondzie prosto, Kuba. No więc tu chcę podjąć decyzję, bo tutaj popatrzcie. Nie, jedźmy tam, tu jest ciasno, auta już mamy, jedźmy tam, jedźmy prosto.
Słuchajcie, jedna sprawa to jest przejechać się przez most Golden Gate, a druga sprawa to jest wyjechać na jeden z punktów widokowych i zobaczyć go z góry, bo to też robi bardzo fajne wrażenie. Zobaczcie, w tym momencie jesteśmy sobie, o, na takim jednym z punktów. Maluchy się powspinały na górę. Widać przepięknie most. No i łapiemy chwilę, bo te chwile naprawdę zostaną z nami, myślę, na długo. Takie, takie wspomnienia się kolekcjonuje. Wygląda to naprawdę obłędnie. T K S w San Francisco dowozi Was na górę z widokiem na most, na miasto. Jarzyna pozdrawia. Maluchy, Auta P R L, Chicago, klubowe.
Proszę przytrzymać.
Dobrze, dziękuję.
Proszę asystować. Z całym szacunkiem. I namaszczenie.
Szefowa nakleiła.
Pięknie. Tu byliśmy, tak jest.
Auta P- Auta P R L
Auta P R L Chicago. Dojechaliśmy.
Ja wiem, co się stało. Ja wiem, co się stało. Maluch się zepsuł.
Nie, ja myślałem, że to Trabant. A to ja maluchów nie robię, weź tak kurwa, ja, ja już to nie idę. Kurwa.
Tomek?
Tak, słucham cię.
No ale w takim miejscu przy Golden Gate jeszcze malucha nie naprawiałeś.
E, nie, jeszcze nie. Ale zawsze musi być ten pierwszy raz.
To możesz sobie do C V wpisać.
No mogę, no faktycznie, będę miał bardzo rozszerzone. <laughs>
Hamulce na Golden Gate Bridge.
Czekaj, idę po wajzgrepy jakie i ogarniemy, nie? Czy nie? Ja myślę, że ogarniemy.
Hello?
Jak tam maluchy się nie zagrzały?
Nie, nie grzałem się. Maluchy są takie dobre samochody. No popatrz, jest to, widzisz tu jakiegoś rozkręconego malucha?
Yy... Nie, nie, nie.
Tomek tam sobie majsterkuje, bo jest, wiesz, poza warsztatem trzeci dzień i nie wie, co zrobić ze sobą.
Pozdrawiamy.
Jak to pozdrawiamy? Coś, coś więcej, no co ty? Jesteś przy Golden Gate w Kalifornii na pięknej wyprawie klubowej.
Przyjechał Górolicek z Borusowej i nic nie powiesz, krucyfiks?
Krucyfiks. No, powiem wam tak, bunkrów nie ma, ale też jest fajnie.
Co?
Lubię chleb ze smalcem. <laughs> I ciepłą żytnią.
To jest ten, hasło jest nie spać, jeździć, jeździmy, nie śpimy, ale jest jeszcze jakaś wersja amerykańska, tak? Jaka jest?
Tak. Don't sleep, motherfuckers drive.
Powiem wam, że ciężko się zdecydować, z której strony ten most lepiej wygląda. Czy z tamtej strony, czy z tej, z której teraz jesteśmy. Można byłoby powiedzieć, że most jak most, nie? Ale jest coś takiego magicznego w tym moście. I w ogóle jest taka fajna historia, <clears throat> jak mój syn Franek urodził się dziesięć lat temu, bo teraz będzie miał dziesiąte urodziny, to wrzuciłem takie zdjęcie właśnie. Welcome to San Francisco. Dedykuję Ci ten fragment filmu, bo uważam, że ten most jest rewelacyjny, jest przepiękny. Przyjedziemy tutaj kiedyś razem. Widok, coś, coś niesamowitego, naprawdę. Jak będziecie mieli kiedyś w życiu taką okazję pojechać do Stanów, do Kalifornii, to ten most myślę, że zrobi na Was ogromne wrażenie. Wyprawa, jazda w szyku maluchowym, ale też jesteśmy ludźmi i trzeba coś zjeść.
Konserwę? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, to się ma.
Konserwa? Konserwa.
Trzeba ją połknąć.
Słuchajcie, gdyby wam się wydawało, że Polacy w Stanach jedzą amerykańskie jedzenie, nie. Tu się je więcej polskiego jedzenia niż w Polsce.
My jemy po prostu
Pasztet polski, pasztet polski. A, przysmak śniadaniowy.
Ogóreczki. O nie, luksusowa, luksusowa.
Nie dla ciebie, dla kobiety.
Ogóreczki kiszone.
Smaczne. Hej. Jest bardzo ciepło, dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę, piękne maluchy i najlepsze widoki.
To, to jest nasz trzeci dzień wyprawy. Wczoraj mieliśmy spotkanie z, z Polonią, tutaj mieszkającą na stałe w San Francisco. Dzisiaj, jak widać, jesteśmy w pięknym miejscu. Zaczęliśmy oficjalnie naszą, naszą przygodę z, z Kalifornią. Jesteśmy w San Francisco w tej chwili, przy moście Golden Gate Bridge, prawda? I co? I lecimy dalej. Zwiedzamy dzisiaj jeszcze San Francisco. Lecimy przede wszystkim słynną drogą Lombard Street przejechać się maluszkami. Trzymać kciuki, <laughs> prosimy tylko o, o pogodę i bezawaryjność naszych pojazdów.
Ty musisz nas wyprzedzić, zjechać pierwszy i się ustawić.
To teraz tak od kuchni. Czy to było łatwo zrobić? Nagrać te wszystkie maluchy?
Nie.
Nie. No, dziewczyny potwierdzają. Nie było łatwo. Dzięki sprzętowi udało się y, zebrać wszystkich, żeby nie zginęli na światłach y, w tym ruchu całym ulicznym San Francisco. I udało się przejechać w miarę równo całą tą Lombard Street, która robi naprawdę mega wrażenie, ale jak to zawsze na ekranie nie jesteśmy w stanie wam pokazać, nie jestem w stanie wam pokazać wszystkiego, najlepiej po prostu tutaj przyjechać samemu, ale maluchy i ta Lombard Street robi mega wrażenie. Kupiłeś deskę?
Tak, od pana teraz.
Co ty mówisz?
Za dwie bułki i chińską zupkę.